Dzień dobry. Wymieniam trzy czujniki z AliExpressu: czujnika wałka sącego, wydechowego i wału korbowego. Nieokreślone duża dawka paliwa przy starcie i problemy z zapalaniem gorącego silnika. Błędów oczywiście na razie brak, bo to gdzieś silnik o tym nie informuje. Natomiast zrobimy eksperyment. Te trzy czujniki kosztowały 90 parę złotych. Oryginalne OM-BMW mamy rok 25, a jednostka jest z lat 90. także nie wiem jak bardzo OM one są, ale filmowane BMW kosztują około 1100 zł. Czas wymiany operacyjnej tych czujników nie jest bardzo długi, więc zdecydowałem się zrobić taki może też test dla Was. Zobaczymy jak to będzie chodzić. Wymiana pierwszego, tego który najczęściej się sypie w tych silnikach, to jest ten to jest wałek sący. ten czujnik jest na kabelku żeby do niego się dostać trzeba poluzować odmę ściągnąć może tutaj jeszcze tą plastikową osłonę dwa potrzebne, którym trzeba odkręcić ten siłownik wanosa hydrauliczny i to powinno wystarczyć żeby dostać się do czujnika, którego już kiedyś zmieniałem, to jest oryginalna używka gdzieś 10-15 lat temu zmieniałem, także teraz biorę klucz 32 i odkręcam ten element Czujnik już jest, w czujnik. Siłownik już jest wykręcony. Daję troszkę papieru pod spód, bo na pewno jakiś olej stąd wyjdzie. No, chodź, o! Jesteśmy. Olej na czysty, czujnik też. Mówię czujnik, ale mam na myśli siłownik, i w tym momencie mam już dostęp do śruby, e, którą muszę odkręcić, żeby. E, to jest Simbus piątka. E, Wymieni czujnik. Ok, śruba wykręcona. Czujnik wyciągam. Tyczka nie jest bardzo ukryta. Nie trzeba nic więcej robić, żeby odkręcić. To jest ten kabel, który widzicie, że się rusza. Tam jest konektor zasłonięty przez wężyk. O, zobaczcie, tu ruszam teraz kablem. To jest o ten. Tyczkę udało mi się wypiąć, wkładając rękę. Tutaj porównałem czujniki wizualnie. No widać, że to jest zamiennik, ale bardzo dobrze wykonany e, Stopień odzerowania jest naprawdę wysoki Długość przewodów, czy nawet użycie e, Tych uszczelek gumowych tutaj to w, jest zrobione jeden do jednego Nowy czujnik zamocowany, wkręcam z powrotem Siłownik do wanosów. Widać oleju trochę zebrało I zrobię zaraz próbę, zobaczymy czy silnik jeszcze Pierwszy czujnik założony, ten najbardziej felerny najczęściej Zobaczymy, czy już trzeba go demontować, czy jeszcze silnik odpala. No działa, więc przechodzę do montażu kolejnego. Jak widzieliście, wymiana pierwszego to można zrobić w trasie pod jakimkolwiek sklepem motoryzacyjnym, gdzie dostaniemy czujnik. Mi to zajęło tutaj 10-15 minut. Na no jakieś podstawowe narzędzie trzeba mieć, tak? No to tego się nie da ukryć. Teraz wymienimy drugi czujnik, który znajduje się po drugiej stronie. Jest on tutaj. Gdzieś o tam, gdzie on tu jest. Szukamy, szukamy. No, tutaj z boku chyba jest wkręcony. No. Tu już nie będzie tak łatwo. No, ale spróbujemy. Jest trochę miejsca. Mówię o tym wyżej. Spróbujemy go wykręcić. Tu jest troszeczkę mokre, ponieważ tu było wszystko rozkręcane niedawno. Skończ pierniczyć, tylko skup się na robocie. To jest nasze maleństwo. Będę próbował je odkręcać. Coś tu w tej tyce trochę pływało. Nie wiem, czy ja ją czyściłem, czy nie. Pasują, prawda? Ok. Czuję, że puściło. Mamy to. Ręcznie dłubaniny, tak? Czujników tanich, które zakładałem, jakoś mi działa. Nie wiem, skąd wynikają te negatywne opinie. Nie twierdzę, że tym razem będzie jest no, no, następujemy przechodzimy do demontażu tak o czujnik fajnie chce wyjść zabezpieczymy się papierem OK, mamy wylew nawet nie mamy tu mamy oryginalny czujnik zaraz go porównam z o tu ma taki fajny jakiś rowek to tu popatrzcie, jakaś jest spora różnica, ten jest tu zdecydowanie węższy. Nie wiem jaki to ma wpływ na pracę silnika. Zaryzykuję i go włożę. Celuję śrubą. Ok. I wtykamy wczyczkę. Marki BMW, wpadł między pasek a koło pasowe, więc dobrze, że nie odpalałem silnika że a nie będzie przeszkadzać, no i został trzeci czujnik. Mam czas, no z tym mi zeszło długo, pół godziny, trzeci czujnik wału korbowego, wygląda on mniej więcej tak patrzcie udało mi się tu rękę wam włożyć żeby pokazać cały bajer polega na tym przy tego czujnika tu jest skrzynia zaraz tam jest rozrusznik że trzeba proszę was uszczelkę włożyć w blok silnika nasmarować sobie wszystko lejem i wcisnąć czujnik jak założycie uszczelkę na, na czujnik tak wydawałoby się że będzie lepiej bo nie spadnie czy coś no, to niestety e, nie da się wcisnąć czujnika potem. Ja tak naprawdę nie wiem w tym momencie, czy ta gumka tam spadła, czy nie. Fajnie kliknął, fajnie wskoczył, więc myślę, że jest ok. A, no i e, zaraz podłączę drugi raz. Słuchajcie, za pierwszym razem mnie odpalił, gdyż włożyłem tutaj gumeczkę i próbowałem włożyć do środka czujnik w blok nie da rady w ten sposób, gumka musi być założona w bloku tam ma fajne takie wycięcie dosyć głęboko i trzeba wcisnąć czujnik jest jakieś ryzyko, że ta gumka tam spadnie do silnika ktoś to tak wymyślił, nie inaczej I nic z tym nie zrobimy eee, i przy tym wkładaniu niepoprawnym ja czułem, że on nie doszedł do końca, myślałem, że ta blaszka służy po to, żeby tam to docisnąć, ale blaszka się po prostu wygięła jakieś 3 mm do góry. Ten czujnik za dużo odstawał i nie łapał. Teraz jest podpięty z powrotem. Ten chiński oczywiście. I planuję zrobić próbę. Próbę zapalania. Byłyby trzy chińskie czujniki. Silnik na chińskim odpala. To Wam powiem, że te trzy chińskie czujniki po założeniu działają. Czuję, że silnik inaczej na nich pracuje. Pierwsze te chwile były takie, że gdzieś wyrywało zapon takie dziwne, takie intensywnie go wyrywało. Ale przejechałem się tutaj trochę po placu i jest jak najbardziej wszystko w porządku. Silniczek chodzi równiutko. Teraz kwestia, jak będzie odpalał. Trzeba zrobić jakąś trasę. No i jak już to będzie zrobione, no to. Dam znak. No to tak, moi drodzy, to są chińskie czujniki. Czujnik położenia wału korbowego tak świetnie działa przede wszystkim. Kontrolka od trakcji, takie zapalanie świetnie. Ten, co najgorzej zmienić, właśnie z powrotem zakładam ten, co był, a komplet chińskich odsyłam, bo mam dostać za to zrzutka Specjalny odcinek tylko po to, żeby pokazać jak dosyć łatwo wykręcić czujnik wału korbowego. Jest potrzebna grzechotka, imbus piątka e, i długa przeduszka długości takiego powiedzmy śrubokręta. Lub najlepiej, e, to mało kto ma, ale e, są takie długości małe przedłużki. Lub po prostu śrubokręt, on też da radę, chociaż będzie troszkę mniej wygodnie. Tutaj, we 39 wkładamy lewą rękę. Musimy mieć światło, zaraz zrobię przebitkę, musimy mieć światło, które będzie nam wskazywać, gdzie jest ukryta śruba i ją mniej więcej widać przez szczeliny szczelności kabli i odkręcamy. To jest jeden z dwóch etapów, które trzeba wykonać, ponieważ drugim dosyć ciężkim etapem będzie wyciągnięcie czujnika, a najtrudniejsze złożenie nowego. Trzeba wiedzieć, że uszczelka musi leżeć na bloku i wciskamy czujnik. Uszczelka nie może być na czujniku, bo wtedy w blok nie uda nam się wcisnąć. Okej, okay, ja tu sobie przyspieszę teraz moją robotę. Okej, okay, i teraz chcę wam pokazać, gdzie tam jest śruba. O, tam ją troszeczkę widać, może tutaj. No widzicie? Tam jest nasadka i śruba świeci Także tak to wygląda, teraz wam oddale. Tam celujemy I mam tak, mam tam latarkę I mam tam klucz, grzechotkę z Z przedłużką pomocą takiej przeduszki wyciągnąłem śrubę, żeby mi nie spadła gdzieś tam, bo gdzie ja ją potem znalazł. Włożyć będzie łatwiej, da się tam rękę, ręką dostać. Teraz zostaje nam e, tylko wyciągnięcie już czujnika. O tak. OK. Udało mi się go tam podważyć i tak, teraz sprawdźmy, gdzie jest uszczelka, bo jej nie widzę. Ok, wypadła, to jest ta uszczelka to jest czujnik no ciekawe czy mi przyjmą taki zmasakrowany ale w dupie to mam to nie działa i to nigdy nie działało i teraz tak tam ogólnie jest dużo piachu więc trzeba sobie to wcześniej jakoś przetrzeć ja tam sprężonym powietrzem sobie zrobiłem miejsce do działania przecież i tak idealnie nie jest i teraz muszę tam ułożyć ten o-ring od góry i tak to się robi lepiej jak od dołu więc... Wszystko zaleję olejem Teraz muszę go spróbować no, włożyć na miejsce Śruba jest Jest tu wkręcona grzechotka O Ok, trzy czujniki zmienione, zabieram moją lampeczkę bo to co ma tu zostać świeci i będziemy patrzeć na teraz zapala silnik Ale eksport wraca do Chin.